Zaraz odbiorę. Przecież nie mam sześciu rąk.
Prują się.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak sprawa z byczkiem wygląda?
Jeden jest.
Jeden i ile on kosztuje?
Proszę pana, 1150 zł.
A tu pisze 18 zł.
To jest mięsny. No waży 65 kg.
65 kilo, tak?
Tak.
I to jest byczek Fernando? Taki młody jeszcze?
To jest byczek, proszę pana, dwutygodniowy.
Aha. Nie no, bo wie pan, zna pan pewnie taki cyrk Korona, tak? Kojarzy pan.
Jeszcze raz?
Cyrk Korona, ten polski cyrk znany taki, nie?
No.
No to ja jestem przedstawicielem tutaj i chcemy takiego byczka właśnie podjąć tresurę takiego byka. I mamy gościa z czerwoną płachtą i od małego byk jak się przyzwyczai, to myślę, że będzie ciekawą atrakcją w cyrku, wie pan?
Aha.
A pan więcej byków posiadał?
<laughs> To znaczy, proszę pana, w tej chwili nie mam, mam w tej chwili jednego.
Aha. A to jest, czemu tam pisze 18 zł? Bo to co pan tego byczka sprzedaje na części?
Nie, bo takie są, proszę pana, tam w tym OLX-ie, jak wystawiam, no takie są procedury, tam trzeba coś wpisać, rozumie pan?
A, jakieś błędy, nie? Jakieś głupoty.
Tak, no trzeba coś wpisać i dlatego tak jest wpisane, nie? No nie będę pisał 25 przecież, nie?
No, no jasne.
<laughs> No.
A powie pan, byk pochodzi od, no,
Z pierwszych rąk, od gospodarza, z pierwszych rąk.
a to od reproduktora, tak? Reproduktor, coś takiego.
Nie, to jest, proszę pana, hodowla krów, krowy są zacielane i są cielaki, no.
To to jest byk czy krowa?
To jest byczek.
Aha, to z krów może się byk urodzić?
Tak.
Ja nie wiedziałem nawet, widzi pan? Mamy, wie pan, dwa wielbłądy w cyrku i z wielbłąda kiedyś.
To znaczy, ja panu powiem tak, na dzień, na obecną chwilę, na krowach, jeżeli się krowę zaciela nasieniem tak zwanym, to jest nasienie seksowane, to jest 99%, że będą cieliczki, nie?
Oho. Mhm,
Jak się zaciela nasieniem mięsnym, czy tam kolorowym, no to wtedy jest loteria. Albo byczek, albo jałoszka, nie?
rozumiem. I to będzie w miarę taki agresywny byk?
<laughs> To proszę pana, dopiero się okaże, jak on będzie miał 300-400 kilo. O, jak będzie dochodził w stan dojrzewający, nie?
To ile potrzeba? Z 2-3 lata na pewno, nie?
1,5 roku przy dobrej hodowli, proszę pana.
My go nasterydujemy troszeczkę, wie pan? Żeby on był taki.
No to tym bardziej to jeszcze szybciej.
No właśnie, bo się śpieszy nam trochę, bo ludzie, atrakcja mówią byk, byk, byk. Już na wielbłądy nikt bilety nie kupuje.
Ja, proszę pana, mam i kucyki też na sprzedanie.
Tak? A jakie?
No.
Dwa ogierki mam. Jednego mam z tych miniaturek, że też mam na tej stronie, co te cielaki są.
O, widzę, kuca sprzedam.
No, dwa są. Jeden jest z białą taką dupką, a drugi jest z białą łatką na boku.
Właśnie, ładne, ładne, zadbane, kurde, felek.
No, bardzo, bardzo są czyściutkie i są aż zapasione po prostu, aż za tłuste.
Piękne zwierzaki. Myślę, że dogadalibyśmy się. Do pana, do tego Łęk, Probstwo to jest daleko?
To Probostwo, to jest okolice Płocka, proszę pana. Od Płocka do mnie jest 25 kilometrów.
Oho. No, my mamy całe szczęście, wie pan, kupić i władować w klatkę, taką mamy klatkę przewoźną, aka przyczepa, wie pan, o co chodzi. Klatka przyczepa.
No. Kucyki są hodowane na dworzu, codziennie chodzą po śniegu, są po prostu zahartowane, nie ma tak, że tam w ciepłym miejscu. One są po prostu pod dachem tylko, nie?
Po prostu są przyzwyczajone do warunków normalnego świata, nie?
Tak. Do normalnego świata codziennie chodzą rano godzinę po śniegu, po podwórzu chodzą, bo mam ogrodzone podwórze, wypuszczam rano, obydwa godzinkę sobie wybiegają się, wybiegają się, jak już widzę, że już para z mordy idzie, to już do końców. <laughs>
<laughs> Para leci z pyska ostro. To przez te futro.
Tak, wyganiają się to...
Przez te futerko.
No, bo one to są dwa ogiery i one po prostu między sobą tak niby się bawią, ale one walczą ze sobą, nie?
Aha, ale kurde, ten koń jest piękny.
No.
Ja to musimy tego konia, ja do kierownika wysyłam właśnie zdjęcie temu, tak klikam tutaj, pewnie pan słyszy, bo chcę, żeby kierownik tego kuca jeszcze może weźmie. No.
No, także no zapraszam, oględziny można zawsze zrobić. Tylko zadzwonić do mnie, żebym był w domu.
Mhm.
<laughs>
A to jest samica?
To są obydwa ogierki, kuce.
Mhm.
Ogierki oryginalne, nie żadne tam wałaszki, nic, tylko ogierki.
Mhm.
Nie są kastrowane, nie nic, tylko są po prostu, no, ogiery.
Czyli kuc nie wali kuca po prostu.
Tak jest. Jeszcze jest i koziołek nawet.
Jest kozioł?
Jest i kozioł.
A jest gdzieś te zdjęcie tutaj?
Nie, koziołka jeszcze nie wstawiłem, nie mam, bo koziołka mam od wczoraj, jeszcze nie zdążyłem mu zdjęć zrobić, nie?
Aha, od wczoraj to pan takie deale non-stop z zwierzętami, nie? Coś pan tak co tydzień coś nowego może być, nie?
Tak. Może być co tydzień, a być mała codziennie, jak to się mówi.
Kurde, do pana będzie trzeba przyjechać, wziąć tego byka najpierw, kupić, a później przyjechać na spokojnie, na jakąś szklankę czegoś dobrego, jakiegoś whisky i na spokojnie pogadać, co by pan był w stanie jeszcze załatwić, nie?
No i ja panu powiem, ja nic nie wiem, co załatwię, bo to jest po prostu, ja no podróżuję, jeżdżę, zwiedzam, co mi się podoba, to kupuję, no i się tym handluję, nie, jak to się mówi.
Aha. No, bo to typowo takie.
Mam gospodarstwo, mam czym wyżywić, także u mnie te kucyki jeden siedzi już 6 miesięcy, drugi siedzi 2 miesiące, nie?
A niedźwiedzia by pan załatwił?
Na gwiazdkę? Nie.
Niedźwiedzia. Albo tego, goryla może.
<laughs> Nie, to...
To raczej nie, bo to tego to nikt nie chowa, nie?
Nie no, bo 6 tysięcy jesteśmy gotowi dać za niedźwiedzia brunatnego.
No, ale mówię, to jest temat, który no nikt nie chowa tego w gospodarstwie, nie?
Aha, boją się ludzie.
No. No pewno, no, bo ja tam właśnie takimi zwierzętami gospodarskimi bardziej handluję, nie? Niż tam jakimiś wynalazkami.
Żyrafy pan nie ma, bo nam zdechła tydzień temu.
Nie, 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 też nie. To by trzeba było jechać za granicę, a tu nie ma czasu, nie?
To wie pan jaki koszt? My sprowadzaliśmy rok temu z zagranicy żyrafę, to 120 tysięcy zapłaciliśmy.
O, ja cię kręcę, to naprawdę.
Mm.
No.
To jak coś, to do pana jeszcze jutro zadzwonię o 17, żeby potwierdzić wszystko, nie?
Dobrze, nie ma sprawy. Dobra, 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 dobra.
Dzięki.
Proszę.